Cześć widzowie, a dzisiaj pogramy sobie w Titanica. No to start. Okej. Było wste... Nieważne co tam było. Maszyny do przodu. Do przodu, do przodu. Stop, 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 stop. Skręcamy.
Stulecie filmu
Mm.
Nie tyle na się mieszka.
O nie.
Ale przestań się.
Teraz nie zdążymy. O nie.
Nowe życie, nowa zagraniczna żona, to by się we łbie przewróciło. Stulecie filmu. Nowy sezon od siódmego marca w jedynce.
Sponsorami UEFA Champions League są Nissan. Odwiedzającym Polsatu Grobu Atalanta.
Zalało się sześć kabin. Co? Ale nie możemy zatonąć.
Liga Mistrzów. dwudziesta pięćdziesiąt pięć w jedynce. Sponsorami UEFA Champions League są Nissan i Santander.
Trosko najbliższych wyniosłem z domu, dlatego Kropka P L ukośnik
Dobra. Kiedy będzie druga część, link znajdziecie w opisie. No to pa.